Okej, Gerwazy, posłuchaj mnie teraz bardzo, bardzo uważnie, może się czegoś kurwa nauczysz. Na pytanie, czemu kobiety nie chcą dzieci, jak już chcesz znać odpowiedź, to nie patrz na badania z Instytutu z dupy, tylko zasięgnij informacji od osób, które faktycznie coś wiedzą na ten temat. Na przykład kogoś takiego jak, nie wiem, kurwa ja, albo ktokolwiek inny z tak zwanych red pilli, gdzie tacy jak ty nazywają, że to jest sekta, że to są fanatycy czy chuj wie co tam innego. Nie, to jeśli jestem fanatykiem czegoś, to fanatykiem rzeczywistości i fanatykiem prawdy. Wiesz, czemu kobiety nie chcą mieć dzieci? Bo kurwa nie chcą. A czemu nie chcą? Bo w ich oczach mężczyźni są nieatrakcyjni. Czemu mężczyźni są nieatrakcyjni? Bo równość. A czemu są nieatrakcyjni? Bo równość? Bo kobieta chce być z lepszym. A co sprawiło, że mamy równość? Feminizm. Kto wmawia kobietom, że dzieci są niedobre, że nie lubią dzieci? Feminizm to wmówił. To ta równość sprawiła, bo nie ma równości, mężczyźni są dyskryminowani, to jest fakt, a nie że żalanie się nad sobą czy cokolwiek. Nawet idiotyczny fakt tego, że ja idąc na siłownię, jak jestem w szatni, to kiedy się przebieram, łazi sprzątaczka. Teraz wyobraź sobie, że zmienimy płeć osób w szatni i osoby sprzątającej. Jaka będzie Sodoma i Gomora. Więc nie, nie ma równości. Ta sztuczna równość sprawiła, że kobiety nie widzą mężczyzn atrakcyjnych. W historii ludzkości 80% kobiet się rozmnażało i tylko 40% mężczyzn, bo kobiety są hipergamiczne, mężczyźni są hipogamiczni. Kobiety chcą być z lepszym, a jeśli wszystkim się wmawiamy, że jesteśmy równi, bierzemy pieniądze od mężczyzny, dajemy je, wiecie, i mówimy, uwaga, równość. Kiedy państwo zabiera pieniądze od mężczyzny, daje te pieniądze, no wiecie, jest ten pośrednik, to kobieta rozchyla ręce, gdzie są ci mężczyźni? Na aplikacjach randkowych ja widzę tylko 5% populacji mężczyzn, gdzie są ci mężczyźni? Celem feminizmu, no to globaliści chcą rozpieprzenia całego tego porządku. Celem feminizmu było rozbicie rodziny, wyciągnięcie matki z domu, tak żeby i ojciec, i matka pracowali, tak żeby na dziecko można było położyć łapę i podwójnie opodatkować. I wmawia feminizm kobietom, że ona jeszcze zdąży, że na rodzinę zdąży, że generalnie kariera, kariera i że w tym będzie się spełniać, gdzie de facto co kobieta może zrobić takiego, czego mężczyzna nigdy w życiu nie zrobi? Czy jest taka rzecz, która sprawia, że kobieta jest na tyle cenna, że jej wartość wynika z tego, że ma wrodzoną tę wartość, a mężczyzna musi zbudować? Czy ona potrafi zrobić coś, czego mężczyzna nigdy w życiu by nie potrafił? Coś, co by sprawiło, że na przykład więcej ludzi by się pojawiło na tej planecie? To, że rzekomo jest tak strasznie niebezpiecznie i dlatego rzekomo nie chcą. Nie, to jest kompletna bzdura. Przypomnę, że na przykład W czasie wojny no, ludzie się też rodzili. Przypomnę, że w biednych rodzinach ludzie się rodzą, więc to nie o to chodzi. Żyjemy w najbezpieczniejszych czasach kiedykolwiek, z tym, że no lewica, liberałowie chcą niebezpieczeństwo na głowę sprowadzić, multikulti nigdy nie będzie działać. Strach pomyśleć, że w pewnych kwestiach ze słynnym akwalerystą trzeba się zgodzić, <laughs> jak się posłucha niektórych jego wypowiedzi. W okresie II wojny światowej co godzinę ginęło 1500 osób, gdzie obecnie jedna jakaś taka tragedia jest przez jeden dzień na całym świecie omówiona, przez tydzień w kraju, a lokalnie przez miesiąc. Hedonizm, emancypacja, rozwiązłość. Mężczyzna nie chce rozmnażać się, być w relacji z k***wą. Coś o tym wiesz, czyż nie? Jak tam OnlyFansy, jak tam twoja była. Facet, jak już chciałby być w relacji z kobietą, to taka, która jest tylko jego. I z taką wolałby się rozmnożyć, więc mężczyźni też z pewnym elementem nie za bardzo chętnie chcieliby cokolwiek robić. Tym bardziej, że wiadomo, jak w tym kraju mężczyźni są traktowani. No tak czy siak, Gerwazy, serio, nie patrz jakichś badań z dupy, że jakieś procenty, że ktoś jakoś odpowiedział. Zawsze zakłada, że kobieta kłamie. Jeśli jest konflikt między tym, co robi, a tym, co mówi, zawsze patrz na to, co robi, a nie na to, co mówi. No bo ona jest jeszcze młoda, musi się wyszaleć, eksploracja opcji, poznanie siebie, self-care, self-love, karuzela dragonów, wszystko są to synonimy. No ale po 30, jak ona już się wyszalała, a już ta karuzela dragonów jej za bardzo nie odpowiada, bo ona biedna była wykorzystywana przez tych złych mężczyzn i w ogóle patriarchat. No to teraz ona chce się ustatkować i gdzie są ci mężczyźni? Nie ma już prawdziwych mężczyzn. A nawet jak miała męża, no to bierze rozwód, ponieważ ma wszystko. On ją kocha bardzo, a ma dach nad głową, różne wycieczki, bardzo o nią dba, zabiega o nią, no ale to nie to. Czegoś jej brakuje. Ona musi poznać siebie, okej? Poznać siebie musi. Wyobrażacie sobie, żeby facet powiedział coś takiego, że muszę wziąć rozwód, moja żona jest naprawdę kochana, gotuje, sprząta, mam keks kiedy tylko chcę, no świetna pani domu, matka, żona, cudowna jest, no ale czegoś mi brakuje. To nie jest to. Muszę zadbać teraz o siebie. <laughs> Żaden mężczyzna nigdy tego nie powiedział. A jeszcze, skoro mówimy o niskiej zgłaszalności, bla bla bla, to bym chciał przypomnieć, że równie dobrze można powiedzieć, że mężczyźni nie zgłaszają pobić, co też się zdarza przecież. Mężczyzna może być pobity, nie musi być to zgłoszone, bo nie musi być to w mediach, nie musi się policja tym zająć, bo nie musi być tak pobity, że aż zabity.
Więc też można mówić o niskiej zgłaszalności. Więc ja mam pytanie takie, jeśli nie było coś zgłoszone, czy można mówić o tym, że takie coś miało miejsce? Czyż nie? Jeśli rzekomo kobieta została zgwałcona, a tego nie zgłosiła, to czy miał miejsce gwałt? Bo <laughs> powiem wam coś takiego. Jest bardzo prosty sposób na to, żeby kompletnie wyeliminować gwałty. Starczy, że powie tak. Więc też można się przerzucać w tę drugą stronę, czyż nie? Ile statystycznie kobiet fałszywie oskarża mężczyzn o coś? Na przykład, żeby uzyskać ekskluzywnie prawa do dziecka. Ile kobiet bezpodstawnie z mężczyzn robi oprawców? Tylko po to, żeby ją alienować rodzicielsko. A jeszcze Gerwazy, tak mówisz o tej przemocy w domu, że to nie zgłaszane, czy faceci nie zgłaszają, kobiety nie zgłaszają. A możesz mi zdefiniować przemoc? Bo wiesz, normalny człowiek, nie p***nięty, zlewaczały, z wypranym mózgiem, gdzie kłamstwo powtarzane 1000 razy staje się prawdą, jest to akt fizyczny. Jak często jest mowa faktycznie o akcie fizycznym? Bo najczęściej, dosłownie najczęściej, ta rzekoma przemoc to jest to, że facet coś powiedział, co jej się nie spodobało. Na przykład facet jej powiedział, żeby psa wyprowadziła. Jest to przemoc emocjonalna. Kojarzysz Louder with Crowder? Taki kanał? Crowder. Jego żonka, między innymi w sądzie, że on przemoc psychiczną, nie ma czegoś takiego. Emocjonalną przemoc, to to samo, nie ma czegoś takiego. Na niej stosować. Jak? Nagranie pokazywała, bo mówi, że psa wyprowadziła. Marksistom, globalistom, nie tylko. Do czego będzie przydatna liberalna lewica? Ano do destabilizacji kraju, do tego, żeby kraj od wewnątrz niszczyć. Bo to liberalna lewica będzie popierać terrorystów i to terroryści za nimi będą. Tak, tak, idźcie, zajmijcie się swoimi gejami, zajmijcie się swoimi lesbijkami, transami. Tak, idźcie, róbcie te swoje aborcje, protestujcie. My tymczasem będziemy przejmować wasz kraj i my się będziemy rozmnażać i liczebnością was przejmiemy. No i tak to się dzieje. Ci ludzie nie mają po prostu żadnych wartości. Nimi łatwiej się manipuluje i łatwiej się steruje. Oni będą obierać stronę terrorystów, będą mówić, że Izrael winny, a w tym samym czasie jak w Syrii pół miliona cywili ginie, to już mniejsza z tym. Jak w innych krajach, gdzie islam wyżyna swoich własnych ludzi, w Iranie jak wyżynają swoich ludzi, to cisza jest, media milczą. Zastanów się jeden z drugim, czemu media wtedy milczą. Czemu media tak głównego nurtu wspierają tych wszystkich popierających terrorystów. Free Hamastine, tak? From the river to the sea. No nic innego jak nawoływanie do ludobójstwa. Jeśli media mainstreamowe są po twojej stronie, to ty, czy jesteś ruchem oporu? No nie. Ty jesteś częścią systemu. Gerwazy wiesz, czemu nie możesz znaleźć, ale gdzieś tam się nie zgadzasz, ale nie możesz się sprzeciwić temu, co na przykład mówi pan Roman. Ze mną też byś w takiej dyskusji nie wygrał. Nie, że moim celem by było wygranie takiej dyskusji, tylko po prostu z faktami się nie dyskutuje. Z prawdą się nie dyskutuje. Może ci się prawda nie podobać, i okej, ale to dalej jest prawda, a ta ma tylko jedną wersję. Kłamstwo ma wiele wersji. Rozumiesz? Nie, pewnie nie rozumiesz.
Po was, po drzewie, po tobie. Ciężko się spodziewać zrozumienia rzeczywistości. Bo wy czujecie, nie myślicie. Jeszcze raz zapytam, podaj mi przemoc. Ale tak obiektywnie, żeby to jasno można było stwierdzić, bo terminy powinny być obiektywne, czyż nie? A nie bazujące na uczuciach i na emocjach. A, Gerwazy. Bardzo mi się podobało, jak ty mówiłeś o molestowaniu, że ktoś patrzy, komuś się nie podoba. Czy nie uważasz, że to jest dosyć subiektywne? I później podaję przykład, że no jakiś facet tak spojrzy, no, że to okej, tak? Ale później siedzi obleśny, taki knur, czy coś w tym stylu, nie? Bardzo jest to interesujące, że od razu takiego coś się wpatruje w taki sposób, to przedstawiasz jakiegoś oblecha, który się wgapia. A przystojny, atrakcyjny facet, tak będzie tak się wlepiał w laskę. To co? Nie może być to molestowanie. A, nie. No tak, wtedy to jest flirt, nie? Wtedy on po prostu flirtuje. No, to jest ta różnica. Jaka jest różnica między molestowaniem a flirtem? To czy facet jej się podoba?